Rozmowa dnia w Radiu Piekary.
Marcin Zasada, witam Państwa. Naszym gościem jest Monika Rosa, posłanka Koalicji Obywatelskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie redaktorze.
Lubi Pani piłkę nożną?
Obserwuję piłkę nożną.
Okej, to proszę wytłumaczyć.
<laughs> I jak zawsze udzielają mi się emocje, jak oglądam naszą reprezentację.
Aha, naszą reprezentację. No dobrze, a to jest Pani w stanie w dwóch zdaniach wytłumaczyć, co to jest spalony?
Tak, kiedy napastnik idzie z piłką, a za nim są obrońcy i on jest przed linią obrońców i strzela.
No nie, całkiem, znaczy jak dostaje piłkę za linią obrońców.
No tak, dostaje piłkę, to jest dokładnie tak.
No tak, w momencie podania. No dobrze, a czy Mistrzostwa Europy oglądamy?
Oglądamy, <laughs> oglądamy.
<laughs> Okej, a kto będzie mistrzem Europy jeszcze? Biuro bukmacherskie.
Polska.
Serio?
<laughs> No zobaczymy, jak będzie piątkowy mecz w Berlinie <laughs> i później w Dortmundzie i będziemy mogli wróżyć, kto będzie mistrzem.
No dobrze, to jest... Nie na tym polega bukmacherka, ale niech będzie. Dobrze, od wróżenia z fusów przechodzimy do wyższej matematyki. Ustawa o języku śląskim, temat po wecie prezydenckim jest pozamiatany, czy też nie do końca w tym układzie politycznym, który mamy.
No, trzy elementy. Pierwszy taki, że te 2 miliony, które były zapisane w budżecie,
Nie mówimy o pieniądzach, mówię o matematyce sejmowej oraz wyższej dyplomacji.
jasne, 2 miliony to też matematyka.
Dojdziemy do tego.
<laughs> To jest jedna rzecz, będą przeznaczone na język śląski. Druga, jeśli chodzi o odrzucenie weta prezydenta, no to musimy mieć 3/5 głosów, przynajmniej połowy ustawowej liczby posłów.
W teorii.
<laughs>
Zdarzyło się kiedyś tak, że było 100% frekwencji podczas obrad Sejmu?
No, przy kluczowych głosowaniach zdarzają się takie sytuacje. W tej kadencji nie pamiętam jeszcze jej. No, co nie zmienia faktu, że trzeba być na to przygotowanym, żeby taką liczbę głosów mieć.
Więc to jest 26 osób z partii opozycyjnych, które trzeba by przekonać do tego, żeby za wetem i jej odrzuceniem po prostu zagłosowano.
Pani zdaniem warto podjąć taką próbę, czy to jest rzecz absolutnie nierealna do osiągnięcia?
Myślę, że warto podjąć próbę i taka próba będzie podejmowana. Będziemy rozmawiać z posłami, posłankami, żeby takie weto odrzucić. Natomiast no, to, co mówimy, tego weta właściwie się spodziewaliśmy, więc ten projekt ustawy zostanie ponownie złożony za rok, kiedy zmieni się prezydent. Wtedy już nie będzie żadnych przeszkód co do tego, aby śląski stał się językiem regionalnym. A ten rok,
Pani nie wie, kto zostanie mistrzem Europy, a wie, kto będzie prezydentem Polski za rok?
no jest to bardziej przewidywalne. <laughs> Będzie na pewno przedstawiciel obecnej koalicji rządzącej. Natomiast ten rok wykorzystamy po to, aby móc się przygotować po prostu na nauczanie języka. I tak doskonale wiedzieliśmy, że kwestia wprowadzenia języka do szkół, przygotowania nauczycieli, wydatkowania także pieniędzy z budżetu MSW na mniejszości, no to jest kwestia, którą trzeba będzie w jakimś sensie odłożyć w czasie w kontekście proceduralnym, dlatego też takie poprawki do ustawy składałam. Natomiast teraz mamy te 2 miliony złotych i będziemy chcieli po prostu je wykorzystać tutaj na Śląsku.
Pani poseł, a jak będzie wyglądać ta dyplomacja jeszcze krótko przed przerwą? 26 czy 28, już pomijając, ile to będzie faktycznie. Ale to nie jest dużo, ale jest też dużo.
Dużo i niedużo, no, będzie to wyglądać jak dyplomacja, trzeba będzie podejść i porozmawiać. Raz, drugi, trzeci, piąty, dziesiąty.
No to za moment o tym również.
I zobaczymy.
Marcin Zasada i Monika Rosa, posłanka Koalicji Obywatelskiej. Jesteśmy dziś razem, rozmawiamy o języku śląskim, a za moment właśnie kontynuujemy naszą rozmowę w dogrywce w sieci. Dziękujemy bardzo. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Dziękuję.
Już teraz, na żywo, dogrywka w sieci. Tylko na radiopiekary.pl.
Marcin Zasada, witam ponownie. Monika Rosa, posłanka Koalicji Obywatelskiej jest dziś z nami.
Też witam ponownie.
Po raz drugi Państwa i Panią witamy. Pani poseł, ale to ta dyplomacja właśnie jeszcze, to mnie bardzo interesuje. To weto prezydenta. Dyplomacja, żeby odrzucić prezydenckie weto, żeby wszystko było jasne. To weto prezydenta i uzasadnienie, które się w nim, które je jakby poprzedziło, czy nastąpiło po nim, to jest coś, co pomoże wam w tej dyplomacji, czy wręcz przeciwnie, biorąc pod uwagę, jakie argumenty przez prezydenta zostały użyte?
<clears throat> Tak mówiąc klasykiem, przez ostatnie 8 lat <laughs> PiS raczej nie robił sobie zbyt wiele z prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, więc nie traktuję jakoś specjalnie poważnie ani jego, ani jego uzasadnienia. Natomiast samo uzasadnienie też poważne po prostu nie jest. Będziemy chodzić, będziemy przekonywać.
I zobaczymy, co się wydarzy. No, możemy oczywiście wierzyć w to, że posłowie i posłanki PiS-u zrozumieją, że Śląsk nie jest zagrożeniem, że ta różnorodność językowa jest wartością. Szczególnie tutaj mówię o posłach śląskich, czy też z Górnego Śląska, czy szerzej z województwa śląskiego. Ale czy się uda, tego nie wiem. Dlatego mamy plan B, czyli wykorzystanie tych środków, które są zapisane w budżecie przez najbliższy rok. I jak najlepsze przygotowanie się do tego, aby po ponownym złożeniu projektu ustawy, przegłosowaniu, podpisaniu przez prezydenta, móc rzeczywiście i nauczać języka i być przygotowanym.
Zaraz do tego dojdziemy, obiecuję. A czy będzie jakaś odpowiedź na weto prezydenta ze strony, nie wiem, śląskich posłów, czy w ogóle czyjakolwiek?
My staraliśmy się przekonać prezydenta, zanim <laughs> pojawiło się weto, przekazać mu ekspertyzy naukowców, nie tylko ze Śląska, ale też z całej Polski, językoznawców, mówiące o tym, że śląski po pierwsze jest faktem, jest częściowo skodyfikowany, że ma podobną sytuację, nawet lepszą niż miał kaszubski, kiedy stawał się językiem regionalnym. Przedstawić mu także poza argumentami językowymi argumenty dotyczące kultury, tożsamości, ważności utrzymania różnorodności językowej. Te argumenty do prezydenta nie trafiły. Ja zastanawiałam się nad taką polemiką z tym wetem prezydenta, z jego tak zwanymi argumentami. Natomiast obawiam się, że to też trafiłoby w próżnię. Więc faktem jest rzeczywiście albo próba przekonania posłów, posłanek do odrzucenia weta, albo po prostu dobre wykorzystanie tego roku, nowa ustawa i język.
Sama pani będzie przekonywać, czy to będzie jakiś śląski superzespół, który dyplomacyjny?
Każdy z posłów, posłanek ma mniejsze albo większe relacje z innymi posłami. To jest 26 osób. To jest tak mało, dużo <laughs> się wydaje.
Tylko ja pytałem też o to, czy kontrowersyjny argument, też delikatnie mówiąc, użyty przez prezydenta w uzasadnieniu weta, ten o wojnie hybrydowej i powiązaniu go jakby ze skutkami wprowadzenia języka regionalnego, czy to będzie coś, co usztywni wszystkich tych, którzy głosowali przeciwko, albo się wstrzymali, czy też może jakoś ktoś postanowi zmienić decyzję na korzystną dla proponujących ustawę.
No i myślę, że tak jak część z nas czyta uzasadnienie, niektórzy wzięli sobie to do serca, inni parsknęli śmiechem nad tym uzasadnieniem. Mam nadzieję, że akurat śląscy posłowie głównie parsknęli śmiechem. Natomiast no, to wyjdzie w czasie rozmów z nimi. No, teraz mi ciężko już wróżyć, jakie będą ich opinie.
I macie jeszcze kilka posiedzeń przed wakacjami.
Tak, czy w ogóle czytali to uzasadnienie do weta? <laughs> Może nie.
Raczej nie jest to tak, że jakaś znaczna liczba posłów takie uzasadnienie do weta czyta. Więc zobaczymy, będziemy rozmawiać. No to nie jest tak, że musimy się do wakacji wyrobić. Nie ma terminu, kiedy musimy wziąć na warsztat weto prezydenta i je odrzucić, tudzież nie. Więc zobaczymy.
Rafał Trzaskowski by podpisał oczywiście, tak? Bo to on będzie kandydatem KO na prezydenta.
Rafał, no, najprawdopodobniej będzie to Rafał Trzaskowski i akurat Rafał Trzaskowski wiem, że jest zwolennikiem uznania języka śląskiego za regionalny. Też co roku na kampusie Polska Przyszłości w Olsztynie, gdzie spotykają się młodzi ludzie, język śląski zawsze jest obecny, czy to w postaci debaty o mniejszościach językowych, etnicznych. W ubiegłym roku było to Mianują Mie Hanka wystawiane na kampusie, które spotkało się z niesamowicie przyjemnym przyjęciem przez młodych ludzi. Bo też oczywiście ważne jest to, żeby mówić po śląsku, o Śląsku i na Śląsku, ale też to, żeby trochę tego Śląska wynieść poza obszar naszego województwa.
Pani poseł, a zakładając, że to będzie Trzaskowski, to jaką ustawę dostanie w przyszłym roku do podpisu, kiedy finalnie ta sprawa zostanie sfinalizowana właśnie?
Minimalnie ustawę uznającą śląski za język regionalny. Bardzo bym chciała oczywiście, żeby to była kwestia uznania Ślązaków za mniejszość etniczną, ale nie daję teraz gwarancji, czy w tym Sejmie jest taka większość, żeby taką ustawę uchwalić. Będę się o to starać z pewnością.
Gdy pani miała powiedzieć, co jest bardziej realnym, możliwym scenariuszem tutaj, bo tak pomysły są dwa i ludzie, z którymi rozmawiam również w tym studiu, są tacy, którzy mówią język z większością potrzebną do tego, żeby postarać się o mniejszość etniczną, może być faktycznie problem. Są też tacy, którzy mówią, że trzeba grać o wysoką stawkę i zapomnieć o języku regionalnym, zająć się mniejszością, która jednocześnie ten język gwarantuje. Pani zdaniem, który z tych scenariuszy będzie bardziej realny?
Według mnie z pewnością bardziej realnym, prostszym, szybszym scenariuszem, ale też scenariuszem minimum jest uznanie śląskiego za język regionalny. Natomiast jak mówię, jestem zwolenniczką i będę też o to zabiegać, aby uznać Ślązaków i Ślązaczki za mniejszość etniczną. Natomiast nie mamy pewności, że większość akurat dla tego rozwiązania w Sejmie tym jest.
A kto jest przeciw z tej większości, która zagłosowała za językiem regionalnym? Czy może być przeciw?
Czy ta sprawa nigdy nie była stawiana w taki sposób?
To skąd wiecie o tym, że PSL dystansuje się od tego?
Bo to nie jest tak, po prostu
Bo słyszę o PSL-u, że może tutaj być weto.
na razie nie ma tego policzonego po prostu. I to jest kwestia czasu, aż się policzy, czy rzeczywiście tak będzie, czy nie. Też rozmowy między partiami ze sobą. Natomiast, no jak mówię, na razie mamy <laughs> jakby kilka punktów do przejścia, zanim w ogóle ten temat mniejszości będzie mógł być pokazany w postaci projektu ustawy.
Myślę, że język regionalny po prostu jest łatwiejszą, szybszą drogą, co nie znaczy, że jedyną.
Waszym koalicjantom nie odwidzi się, jak na przykład dojdzie do, również przed kamerami, do rozwodu PSL i Polski 2050.
No, <clears throat> trudno mi oceniać sytuację trzeciej drogi. Były dobre wyniki, były wielkie nadzieje i jak pewnie spektakularny wynik w wyborach do parlamentu nas zaskoczył i był takim pozytywnym sygnałem. Tak ten wynik w wyborach do Parlamentu Europejskiego też nas zaskoczył, ale trochę w drugą stronę.
Wynik wyborów samorządowych był też trochę bliżej tego wyniku do Europarlamentu.
Gdzieś tak, to prawda. No tutaj jakby ewidentnie <clears throat> coraz słabiej. No to już sobie muszą liderzy odpowiedzieć na pytanie, czy trzecia droga będzie trwała, czy nie.
Pani zdaniem ten rozwód nastąpi, czy nie? Jak tak obcujecie ze sobą na co dzień i widzi pani, czy koledzy z PSL-u to podają rękę jeszcze kolegom z Polski 2050, czy niekoniecznie?
No, <laughs> jakoś się dogadywać muszą, w końcu trwają jako trzecia droga. Natomiast no, też nie jest to pytanie do mnie. No, ja jakby obserwuję to trochę z boku, z nadzieją, że jednak państwo jakoś się pozbierają.
Pani poseł, tak na marginesie to sobie wyobrażam dyskusję, albo pani sobie wyobraża dyskusję na temat mniejszości etnicznej w Sejmie, przypominając czy wspominając, że kiedy tam pojawił się język regionalny, to właściwie już zahaczyliśmy o niepodległość, separatyzm i tym podobne. Tak jak będzie mniejszość etniczna, to ciężko sobie to wyobrazić, biorąc pod uwagę, że jest to krok dalej.
I wojnę hybrydową oczywiście. Niestety umiem to sobie wyobrazić. Mam bogatą wyobraźnię, a też przedstawiciele PiS-u i Konfederacji regularnie podsyłają nam argumenty, żeby wiedzieć, jaka taka dyskusja by wyglądała. Na przykład ostatnie pojawianie się w mediach społecznościowych zdjęć jakichś przypadkowych osób o ciemniejszym kolorze skóry z informacją, że zaraz będzie tutaj fala migrantów, którzy będą gwałcić kobiety i tak dalej. Znaczy te nastroje takie skrajnie nacjonalistyczne, rasistowskie, ksenofobiczne w wykonaniu PiS-u i Konfederacji mają się naprawdę doskonale, niestety. Więc pewnie ta debata również o mniejszości <clears throat> miałaby jeszcze jakby potężniejszy wydźwięk niż ta o języku śląskim. Natomiast no, faktem jest to, że jesteśmy społeczeństwem różnorodnym, mówimy różnymi językami. No i trochę jest tak, że albo się z tym pogodzimy, no bo po prostu języki umrą.
Niezależnie od tego, co wydarzy się za rok, pani zdaniem osobiście Ślązacy powinni być uznani za mniejszość etniczną w Polsce?
Ślązacy są mniejszością i powinni być za taką uznani.
Gdy pani miała wybierać,
Gdyby to było moje indywidualne, <laughs> tak.
co będzie za rok, to wybrałaby procedowanie i przekazanie prezydentowi do podpisu takiej zmiany. Ślązacy mniejszością etniczną.
Gdybym miała pewność, że jest taka większość w Sejmie, chciałabym, by to była mniejszość. Oczywiście, że tak.
A jeżeli dojdzie do tego bezpiecznego wyjścia, bezpiecznego scenariusza, czyli powtórka języka regionalnego, prezydent podpisuje, to jak pani sądzi, to przyspieszy czy spowolni ten proces dochodzenia do statusu mniejszości etnicznej zgodnie z polskim prawem?
Myślę, że zupełnie znormalizuje. Znaczy okaże się, że nic złego się nie wydarzyło, że ten język jest nauczany w szkołach I to po prostu będzie jakaś taka prosta droga do tego, aby uzyskać status mniejszości etnicznej. Wiem także, że Kaszubi zabiegają o to, przynajmniej część Kaszubów, z którymi mam kontakt, aby wyjść poza obszar języka i stać się również mniejszością etniczną.
Ja słyszałem znów, teraz nie pamiętam, kto to powiedział, ale kilka przynajmniej takich prognoz, że Ślązacy i Kaszubi znajdą się w jednej ustawie. Tak trochę dopytywałem, czy to jest taki koronny argument dla Donalda Tuska, kiedy miałby być może o tym zdecydować, na przykład o tym, jak będzie głosować Koalicja Obywatelska.
To nie jest kwestia koronnych argumentów. Język śląski był przepracowany ostatnimi laty. Znaczy jest czymś zupełnie oczywistym, że jest językiem regionalnym. I w podobny sposób my musimy w parlamencie, w społeczeństwie pracować nad kwestią mniejszości etnicznej, której temat po prostu był zaniedbany, był jakimś tematem gdzieś obok, niszowym. I tylko tyle. Wydaje się, że taka naturalna droga, myślę, że dość szybka do przejścia.
3, 2, 1, 5 rzeczy, które muszą wydarzyć się Pani zdaniem przez, albo powinny, przez najbliższy rok do tego oczekiwanego podpisu prezydenta pod ustawą na przykład o języku regionalnym. Załóżmy, że to jest scenariusz. To jakie to rzeczy?
Rzeczą najważniejszą będzie próba przygotowania odpowiedniej liczby nauczycieli do tego, aby uczyć języka śląskiego w szkołach. Oczywiście w rok to nie jest tak, że w rok przeprowadzimy studia językoznawcze i tak dalej. Natomiast otwarcie kierunku na Uniwersytecie Śląskim rozmawia...
Filologia śląska? Co to będzie właściwie?
Czy filologia, czy edukacja z elementami filologii. Rozmawiamy z rektorem, jak tutaj najlepiej tą sytuację rozwiązać. Rozmawiamy z panią ministrą Nowacką, jak te 2 miliony złotych wykorzystać z budżetu na przygotowanie. Bezpośrednio ministerstwo nie może pisać programów nauczania czy podręczników, ale gdzieś obok możemy się do tego...
Dopóki śląski nie jest uznany za język regionalny, tak?
Tak, ale gdzieś obok się możemy do tego przygotowywać, więc z pewnością kierunek studiów, z pewnością kwestia <clears throat> zebrania informacji o jakby liczbie nauczycieli.
A kierunek studiów może powstać, zanim prezydent podpisze?
Oczywiście tu nie ma żadnych przeciwwskazań. Niekoniecznie musi być to stricte nauka o języku śląskim jako języku regionalnym. <laughs> Może być to jakiś kierunek z bardziej ogólną nazwą. Ale przygotowanie się też takie właśnie może pomocy naukowych różnego rodzaju do szkół, jakichś elementów, scenariuszy nauczania na lekcjach.
Czyli wszystko to, co nazywamy programem.
No, program jest jednak coś innego, natomiast no, elementy tego programu jak najbardziej, przygotowania nauczycieli. Rok to jest mało dużo na takie przygotowanie nauki języka.
Czy warto z marszałkiem województwa rozmawiać o czymś, co o czymś na kształt Instytutu Języka Śląskiego. Takie argumenty również się pojawiały jeszcze w kampanii wyborczej.
Warto. Myślę, że jak najbardziej warto. <clears throat> Warto rozmawiać z marszałkiem w ogóle o kulturze śląskiej. Wiem, że jest na to bardzo otwarty, więc na pewno takie rozmowy też przed nami.
A ile czasu pani zdaniem potrzeba do tego, czy na to, by wyszkolić, załóżmy, pierwszą ekipę nauczycieli, którzy się tym zajmą, już nauczaniem śląskiego w szkołach?
Myślę, że to są takie, jeśli potraktujemy jakby bez okresu przejściowego, <laughs> to pewnie będą to 2 lata.
Rektor UŚ, pytałem go o to wczoraj, mówi 3 lata.
No to gdzieś się zbliżymy tutaj, <laughs> prawda? Może jestem bardziej większą optymistką niż on. Ale no tak, no taki czas musimy sobie dać.
Biorąc pod uwagę, że w pierwszych optymistycznych prognozach mówiliśmy, słyszeliśmy, że śląski może trafić do szkół w 2025 we wrześniu.
Tak, tylko mówiliśmy też o okresie przejściowym, czyli o możliwości certyfikowania znajomości języka przez nauczycieli, niekoniecznie skończenia studiów w tym zakresie. Takie certyfikowanie też odbywało się u Kaszubów. No ale jakby sytuacja polityczna zmieniła się o tyle, że mam nadzieję, że teraz będziemy mogli iść jakby trochę bardziej tak w kierunku właśnie studiów niż tylko certyfikowanie. Certyfikowanie i tak pewnie będzie musiało się odbywać, no bo jednak jeśli wiemy, że w przyszłym roku po wyborach prezydenckich ten projekt ustawy będzie podpisany, to i tak musimy sobie dać czas na przygotowanie programów nauczania i podstaw.
A macie w ogóle jakąkolwiek, jak to się mówi, estymację, ilu takich nauczycieli bez certyfikacji w ogóle na Śląsku jest, takich, którzy są w stanie do certyfikacji, do uzyskania jeszcze, nie wiem, dyplomu w jakimś okresie przejściowym prowadzić takie zajęcia?
Mamy nauczycieli edukacji regionalnej. Ja wiem, że to jest jakby trochę inna kwestia.
To nie jest to samo, nie musi być to samo.
Nie musi być to samo dokładnie, więc dokładnie liczby nie znamy, ale też nie wiemy, ilu uczniów będzie chciało się tego śląskiego uczyć. Więc to są...
A jak powszechnego zjawiska się pani spodziewa?
Nie mam pojęcia. Może być tak, że przez pierwszy rok to będzie jakiś boom, bo będzie ciekawostka i później będzie ta liczba osób się zmniejszała. Może być w drugą stronę, w początku będzie mało, później będzie się zwiększała. No, u Kaszubów jest to w miarę wyrównane już teraz, natomiast no, musimy być po prostu przygotowani na wszystkie wersje. To musi być minimum 5 uczniów z jednego, że tak powiem, poziomu edukacyjnego, żeby taką klasę, taką grupę może bardziej do nauki stworzyć.
Może...
I chciałam powiedzieć, to nie jest nauczanie obowiązkowe, kto będzie chciał, żeby nie było, że teraz wszyscy będą musieli uczyć, ale jeśli w Sosnowcu zbierze się 5 uczniów, którzy będą chcieli się uczyć języka śląskiego, oczywiście, że będą mogli to zrobić.
A to akurat oczywiste. Ja mam nadzieję, że w Sosnowcu zbierze się 5 uczniów, bo przecież nauka języków obcych jest czymś bardzo ciekawym i pouczającym. Natomiast jest jeszcze problem taki, że już dzisiaj słychać głosy, że program i programy na różnym poziomie nauczania są przeładowane, przepełnione, nie ma już miejsca na nic nowego, co...
No, dlatego też działania Ministerstwa Edukacji, po pierwsze w kontekście zmniejszenia obciążenia programami nauczania, już teraz są obcięte w jakimś sensie. No, a przed nami jest w ogóle zmiana programów nauczania, nauczanie nieco bardziej praktycznie, mniej teoretyczne. Nad tym w Ministerstwie Edukacji pracuje się obecnie. Więc no nie wejdziemy tak, że mamy super obciążony program nauczania, do tego jeszcze dołożymy ten język śląski nieobowiązkowy, dodaję. Natomiast no, zmieniają się przedmioty. Wypad HIT na przykład, będzie bardziej edukacji obywatelskiej, więcej takich praktycznych zajęć. Więc no, ten program, ten system nauczania także się po prostu zmienia, po to właśnie, żeby uczniowie nie byli obciążeni, bo też te różne problemy, które są w zdrowiu psychicznym młodych, wynikają z tego, po pierwsze, ten program jest bardzo obciążony, a po drugie, że to nauczanie jest niedostosowane do współczesnego życia, do tego, w jaki sposób korzystamy z telefonów, zależnie od internetu, higieny zdrowia psychicznego, też takie większe nastawienie trochę na aktywność fizyczną, na praktyczne umiejętności. To jest coś, co będzie się pojawiało w najbliższym czasie.
Pani poseł, to jeszcze na koniec tak dochodzimy do obiecanych i wzmiankowanych wcześniej 2 milionów złotych od minister Nowackiej. Na co mają pójść te pieniądze w tym roku? Bo są pieniądze, które muszą być wydane, są zapisane w budżecie, muszą być wydane w tym roku.
Tak, i właśnie spotykałam się z panią minister, żeby jakby zdecydować, na co te pieniądze są przeznaczone. W mojej opinii powinny być przeznaczone na współpracę z uniwersytetem, na otwarcie tego kierunku studiów, <laughs> podyplomówki czy cokolwiek to będzie innego, a część właśnie na przygotowanie jakichś takich rzeczy edukacyjnych, scenariuszy. Więc mówię, jesteśmy na etapie rozmów, decydowania, w jaki sposób sprawić tak, żeby te pieniądze zostały realnie wydane w roku budżetowym.
No jest pół roku tylko na to zostało, jak rozumiem.
Tak, to
Jeszcze odejmując wakacje, to ze 4 miesiące.
w wakacje też pracujemy.
Wakacje też pracujemy?
Niespodzianka.
Niespodzianka, rzeczywiście.
Nie wiem, jak pan redaktor, ale...
Ja postaram się pracować jak najmniej w wakacje, ale właśnie po to głosujemy na państwa, żebyście pracowali również w wakacje, mam nadzieję.
<laughs>
Chociaż nie, w sierpniu chyba macie wolne przecież.
No, ale to nie znaczy, że nie chodzimy do pracy, <laughs> do biura poselskiego, spotykamy się z ludźmi, interpelacje, wydarzenia, to się wszystko dzieje. Nasza praca nie ogranicza się tylko i wyłącznie do Sejmu, ale także po prostu do pracy w terenie.
Monika Rosa, posłanka Koalicji Obywatelskiej, była dziś z nami. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.
Miłego dnia, do zobaczenia i do usłyszenia.